Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus zeszedł z dwunastoma apostołami na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam duży poczet jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei, z Jerozolimy oraz wybrzeża Tyru i Sydonu. A on, podniósłszy oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście wy, ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni wy, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni wy, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni będziecie, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego podadzą w pogardę wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą, tak samo bowiem ojcowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani bracia i siostry, to Słowo Boże, które dzisiaj słyszymy, jest bardzo mocne. Cztery razy słyszymy błogosławieni, ale właśnie ubodzy, płaczący, głodujący, jeśli was znienawidzą z mego powodu, mówi Chrystus. Ale biada, biada bogatym, biada tym, którzy się śmieją, których chwalą, biada. Moi drodzy, czy my tego wszystkiego nie chcemy? Czy nie chcemy być bogaci? Czy nie chcemy być szczęśliwi? Czy nie chcemy, żeby nas ludzie chwalili? Czy nie, czy nie chcemy być syci? Wydaje się, że Jezus jakby gani, wręcz mówi biada, ale wiemy, że nie możemy zbyt bardzo prosto tego rozumieć. Wiadomo, że Chrystusowi chodzi coś więcej. Biada wam, jeśli jesteście ubodzy i widzicie tylko koniec swojego nosa, nikomu w życiu nie pomagacie, nie potraficie się dzielić. Biada wam, jeśli ludzie obok was cierpią, a wy nie zważacie na ich cierpienia, popadacie w grzech obojętności. Biada wam, jeśli zamykacie się we własnym egoizmie i bawicie się tylko sami sobie, dla siebie żyjąc, nie biorąc odpowiedzialności za innych ludzi. Biada wam, Jeśli tylko oczekujecie pochwał, a nie chcecie się duchowo rozwijać. Wiemy, że człowiek się rozwija wtedy, kiedy doznaje pewnych trudności, kłopotów, a czasami ktoś go zgani. Pokorny umie to wykorzystać, by dojrzewać, by stawać się lepszym. Moi drodzy, ale Jezus mówi właśnie, błogosławieni ubodzy, więc ci, którzy potrafią inwestować w niebo. U Boga mają dobra, można powiedzieć. Żyjemy tu na ziemi chwilkę, jedną minutkę jakby i wiemy, że tu tylko zdajemy egzamin właśnie z miłości. Z miłości, która nas otwiera, która chce do, zaprasza nas do tego, by się dzielić swoimi talentami, swoim czasem, by się dzielić swoim sercem. Wszyscy mamy to serce, tą zdolność kochania. Jesteśmy dziećmi Boga. Bóg jest miłością, więc ja mam stawać się miłością. I człowiek może być szczęśliwy tylko wtedy, kiedy staje się prawdziwą miłością, kiedy staje się jak Bóg. Bóg jest szczęściem. Diabeł jest strasznie smutny. Diabeł jest strasznie nieszczęśliwy, bo zło zawsze rodzi nieszczęście. Moi drodzy, więc Chrystus mówi błogosławieni, czyli szczęśliwi ci, którzy kochają. Biada tym, którzy nie kochają. Biada tym, którzy popadają. Tak, dzisiaj coraz bardziej w świecie uświadamiamy sobie, jak często dotąd mówiliśmy, że przeciwieństwem miłości jest nienawiść, ale dzisiaj też dodajemy do tego jeszcze inną rzecz, jeszcze inną straszną wadę, obojętność. Mamy dzisiaj możliwości informacji, możemy bardzo wiele usłyszeć. Kiedyś ludzie jak słyszeli o ludzkich tragediach, to zaraz sobie pomagali. A dzisiaj natłok wielu informacji <coughs> sprawia, że ludzie bardzo łatwo popadają właśnie w obojętność. Patrzą, patrzą, ponarzekają. Czy ja jako chrześcijanin mogę spać spokojnie? Czy mogę powiedzieć, to nie moja sprawa, że toczą się wojny, że jest tyle zła na świecie? To nie moja sprawa, to nie mój problem, ważne, żebym ja miał dobrze. Czy byłbym prawdziwym chrześcijaninem, gdybym poddał się takiemu myśleniu? Chrześcijanin, który ma żyć przykazaniem miłości, będziesz miłował Pana Boga swego, a bliźniego swego jak siebie samego. Będziesz miłował. Moi drodzy, czyli będziesz wychodził naprzeciw ludzkim sprawom, problemom, kłopotom. Kiedy tobie trudno, ale ktoś ci pomoże, przyjdzie, zatroszczy się o ciebie, zamartwi się o ciebie. Jak ci dobrze, to nie jesteś sam, ktoś ci pomaga. Moi drodzy, my jako chrześcijanie mamy niezwykłe możliwości. Instrument modlitwy, choćby tylko modlitwy. Zobaczcie, święty ojciec Pio mawiał, że różaniec jest silniejszy od bomby atomowej. Tak, o wiele większy zasięg ma modlitwa. Modlitwą możesz dotknąć każdego człowieka na tej ziemi. Co więcej, możesz sięgnąć za granicę śmierci. Możesz pomagać duszom w czyśćcu cierpiącym. Mamy tak wspaniały instrument, broń w rękach. Możemy tak wiele zła na świecie zahamować. Możemy tak wiele dobrego zrobić. Jeden ze świętych wołał, na świecie jest za tak wiele zła, bo my wierzący za mało się modlimy.
Czy to prawda, że możemy tyle dobrego zrobić? Moi drodzy, jesteśmy zaproszeni jako chrześcijanie właśnie do tego, by żyć miłością i by uczyć się ciągle miłości. I wiemy, że to życie na ziemi to jest ten czas, gdzie największe przykazanie mówi, masz kochać, masz żyć miłością, bo pod wieczór życia będziemy sądzeni z miłości, bo pod wieczór życia staniemy przed Bogiem i zdamy egzamin z miłości. Z każdego słowa, uczynku będziemy rozliczeni, z każdej godziny, z każdej minuty życia. Czy dzisiaj to, co robisz, codzienne twoje wybory, twoja praca, twoja posługa, czy to jest miłością? To jak służysz, to jak pracujesz, to jak się uczysz, to jakim jesteś, czy stajesz się miłością? Jesteś dzieckiem Boga, jesteś powołany do cudownego szczęścia, do tego, by żyć. Życie to miłość. To jest chrześcijaństwo, to jest cud chrześcijaństwa, to jest cud Bożej nauki. Moi drodzy, ale zobaczcie, dzisiaj, dzisiaj wielu pod dyktando diabła próbuje z Boga robić głupka. Przekreśla się Boże przykazania. Jakieś aborcja? Nie. Wolność. Ciało moją własnością wołają. Jakieś przykazanie nie cudzołóż? Nie, wolność. Trzeba się wypróbować przed ślubem. Moi drodzy, moglibyśmy sobie tu opowiadać i widzimy wszyscy to w świecie, jak bardzo dzisiaj z wielu odwraca się od Pana Boga. Co ten stary dziad, Bóg będzie nam mówił, co mamy robić? My wiemy lepiej. Moi drodzy, tak, wielu tak nie mówi, ale wielu tak postępuje. I nawet nas, chodzących do kościoła, nieraz możemy się przyłapać na tym sami, że lekceważymy, ignorujemy, gardzimy Bogiem. Gardzimy naszym Ojcem, który tak bardzo nas kocha, który dał nam piękną ziemię, dał nam swojego Syna. Gdybyś był jeden, jedyny na świecie, wyobraź sobie, jesteś jeden, jedyny na świecie, nie ma nikogo innego. I Bóg za ciebie oddaje swoje życie. Tak jesteś ważny w oczach Boga, tak Bóg cię kocha, tak jest o ciebie zatroskany, tak bardzo pragnie twojego zbawienia. Czy masz kogoś, kto za ciebie oddał życie? Tak, masz Jezusa. Gdybyś był jeden, jedyny, czy jedna, jedyna na świecie, Jezus już to dla ciebie zrobił. Czy wiesz, kim jesteś w oczach Boga? Jesteś umiłowanym dzieckiem Boga. Bóg, który jest miłością, który stworzył nas, dla nas tę przepiękną ziemię, powołał nas do tego, żebyśmy stawali się miłością. I nie ma większej tragedii, jak ludzie odwracają się od Boga, odwracają się od miłości. Przekreślając prawdziwą miłość, przekreślają Boga w swoim życiu. Ale co najgorsze, to znaczy, że mogą też przekreślić niebo.
Pamiętajmy, jest Bóg, jaki dwadzieścia cztery godziny na dobę nas kocha, ale jest diabeł, jaki dwadzieścia cztery godziny na dobę nas nienawidzi. Jest dobro, które rodzi niebo, ale jest to grzech, to zło, które rodzi piekło. Co wybierzesz, to będzie ci dane. Jesteś wolnym człowiekiem. Moi drodzy, ale dzisiaj chcemy być świadkami Chrystusa. Chcemy uczyć się kochać, chcemy uczyć się piękna życia. Nie chcemy zmarnować życia. Życie to nie jest jakaś gierka, gdzie masz dwa, trzy życia. Nie, masz jedno życie. Łatwo je zmarnować. Dlatego tak ważna jest codzienna modlitwa, codzienna relacja z Panem Bogiem, co niedzielna komunia święta, msza święta, regularna spowiedź, moja bliskość z Bogiem, bo ja wtedy koryguję ster, idę właściwą drogą, chcę żyć, nie chcę zmarnować życia, ja chcę żyć pełnią życia, ale do tego potrzebuję Boga. Dziecko potrzebuje ojca. Co samo dziecko może na drodze? Gubi się, nie wie, w którą stronę iść, boi się. Ale kiedy dziecko idzie z ojcem i trzyma się go za rękę, on nic nie musi się martwić, bo tato je poprowadzi. Bóg chce nas prowadzić prostą drogą do nieba. A my nieraz mówi, co tam, głupi Bóg. My sami wiemy lepiej. Im bardziej odwracamy się od Boga, tym bardziej wchodzimy w grzech, niszczymy to życie. I zobaczcie, ta pokusa nam bardzo zagraża. Dzisiaj słyszymy na wiele sposobów, jak, jak ludzie gardzą Bogiem. Widzimy to. Moi drodzy, ale to jest największa tragedia człowieka. No cóż, każdy jest kowalem swojego szczęścia. Co wybierzesz, to będzie ci dane. Moi drodzy, my tu w Kościele przychodzimy do Boga, do tego, który jest lekarzem naszych poranionych serc. Przychodzimy do tego, który jest nauczycielem miłości, do tego, który jest źródłem, by zaczerpnąć na tej pustyni życia. Msza święta jest jak ta oaza, w której przyszliśmy, by właśnie na pustyni zaczerpnąć, nabrać życia, wody, nabrać tego jedzenia, nabrać sił, nabrać duchowej mocy. Moi drodzy, to nie jest proste. Jak żyć, jak kochać. Uczy nas tego ciągle Słowo Boże, uczy nas tego Bóg, On tę łaskę nam też daje. Moi drodzy, ale dzisiaj tutaj cieszę się bardzo, zostaliśmy zaproszeni przez księdza proboszcza do waszej parafii, właśnie z redakcji Miłujcie się, czasopismo, które już być może znacie. Moi drodzy, to czasopismo Miłujcie się, które dzisiaj chcemy wam podarować, ono zrodziło się z inicjatywy już błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku takim listem apostolskim zainicjował w Polsce społeczną krucjatę miłości. Ta krucjata miłości wywołała falę bardzo wielu wspaniałych inicjatyw w Polsce, a jedną z nich było powstanie właśnie czasopisma Miłujcie się, dwumiesięcznika założonego przez księdza Tadeusza Wyszyńskiego, Chrystusowca.
On nie mógł zbytnio w czasach komunistycznych tego czasopisma rozwijać, ale już na początku lat dziewięćdziesiątych, po tym okresie transformacji, zaczyna się w Polsce wiele zmieniać. Nowy redaktor, kolejny, ksiądz Mieczysław Piotrowski, widząc też zagrożenia, które pojawiają się w Polsce, wiele z zachodu czasopism deprawujących polską młodzież, <clears throat> uświadamia sobie, że nie tylko o tej duchowości miłości, o tym, jak żyć miłością, jak się uczyć kochać, jak żyć trzeba pisać, ale jeszcze szerzej o właściwym rozumieniu płciowości, seksualności człowieka, o właściwym rozumieniu powołania człowieka do miłości, do małżeństwa, do rodziny. Moi drodzy, cała ta szeroko pojęta tematyka miłości zostaje jakby zawarta w czasopiśmie Miłujcie się. I też wtedy zaczyna się wielki rozwój tego czasopisma, które staje się największym w Polsce czasopismem katolickim. Zaczynają się, co ciekawe, inne kraje też interesować właśnie Miłujcie się, zaczynają się tłumaczenia na inne języki. Krótko mówiąc, dzień, na dzień dzisiejszy Miłujcie się tłumaczone jest na dwadzieścia cztery języki świata i wysyłane do stu trzydziestu krajów świata. Ponad półtora miliona to jest roczny nakład tego czasopisma, które właśnie w takim duchu ewangelizacyjnym rozchodzi się na cały świat. Moi drodzy, cieszymy się, że, że wśród was też są ci czytelnicy. Dzisiaj chcemy tutaj właśnie z młodzieżą, z którą przyjechałem do was, podarować. Oni będą po mszy świętej stali, rozdawali wam, będą, mamy kilka takich starszych numerów, za darmo można wziąć. Chcemy was zaprosić, żebyście czytali Miłujcie się, żebyście dali się zapalić temu duchowi miłości, właśnie tej krucjaty miłości, to A B C społecznej krucjaty miłości, które sam wymyślił kardynał Stefan Wyszyński, nasz błogosławiony. No właśnie z tyłu w, ka- w każdym numerze jest, jest tych dziesięć punktów owej krucjaty podane. Przepiękna nauka naszego nowego świętego, który, który nas uczy, no właśnie zaprasza do tego, by, by w tych konkretach rozeznawać, czym jest miłość, jak nią żyć, by nie marnować życia, ale żyć pełnią życia, czyli żyć tą miłością, do której jesteśmy wezwani. Zobaczcie, Chrystus mówi, biada tym, którzy nie żyją miłością, biada tym, którzy marnują życie, biada tym, którzy wybierają grzech, bo przecież idą do piekła. Grzech rodzi piekło. Nie wolno nam o tym zapomnieć, ale błogosławieni, to znaczy szczęśliwi ci, którzy żyją miłością, którzy miłością chcą się uczyć, którzy chcą się dzielić, którzy chcą służyć, którzy potrafią głodować, by się z innymi dzielić, którzy potrafią pościć, którzy potrafią no, pracować nad sobą, rozdawać swoje serce. Zobaczcie, wszystko na świecie dzielone staje się mniejsze, ale tylko serce. Im bardziej dzielisz, tym bardziej rośnie. Im więcej rozdajesz, tym więcej masz. To jest fenomen miłości, fenomen Boga, który się nie kończy, nie, nie kończy się Jego miłość. Im bardziej kochasz, tym bardziej jesteś zdolny do miłości. Im bardziej kochasz, tym więcej masz. Im więcej rozdajesz, tym jesteś bogatszy. Fenomen miłości, fenomen chrześcijaństwa, fenomen naszego cudownego Boga, fenomen naszego szczęścia, które rodzi się nie z egoizmu, ale właśnie z prawdziwej miłości. Kochani, To wszystko, te wszystkie tematy, to wszystkie pomysły, jak żyć miłością, jak kochać, znajdziecie w czasopiśmie Miłujcie się. Zachęcamy do tego więc, byście studiowali, czytali. Kochani, przy czasopiśmie zgromadziło się też, zaczęło się już od końca lat dziewięćdziesiątych gromadzić bardzo wiele młodzieży. Zaczęliśmy organizować specjalne rekolekcje dla młodych ludzi. Powstał Ruch Czystych Serc, który dzisiaj skupia już szesnaście tysięcy młodych ludzi. Cieszymy się, że ta wspólnota się bardzo rozwija, rozrasta. Młodzi ludzie, którzy szukają no, piękna życia Ewangelią, piękna życia chrześcijaństwem. Co im ta wspólnota daje? Moi drodzy, niech może sami powiedzą. Może poproszę tutaj Agnieszkę, żeby dopowiedziała swoje świadectwo. Właśnie dlaczego wstąpiła do Ruchu Czystych Serc, co jej ta wspólnota daje.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tak jak już ksiądz Jurek wspomniał, jestem już, już od dobrych kilku lat w Ruchu Czystych Serc, ale jak tam trafiłam? Z domu, bo jestem z takiej małej wsi, z Wielkopolski, wyniosłam dosyć dobre podstawy wiary, ale to jako to młody człowiek, idąc do Poznania na studia, to ja musiałam dokonać wyboru. I tak się rozglądałam, gdzie, gdzie mogę pójść, żeby, być, żeby żyć taką pełnią, pełnią życia, tą, tą miłością. A że u mnie w domu zawsze było miłujcie się, to, to czytałam i słyszałam gdzieś o Ruchu Czystych Serc. I, i tak wstąpiłam i to już jest kilka lat mojej formacji. I po pierwsze, co mogę powiedzieć, to na pewno to, co, co mi daje bycie we wspólnocie, to, to właśnie formacja. To jest, to jest właśnie, to tam się też nauczyłam te, życia sakramentami, czyli żeby uczestniczyć jak najczęściej w mszy świętej, żeby regularnie przystępować do sakramentu pojednania, aby uczestniczyć jak najczęściej, aby adorować Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Ale też nauczyłam się, jak się modlić, jak, jak się modlić tak sercem, tak jak mieć żywą relację z Panem Bogiem. Odkryłam też głębiej i różaniec, czytanie Pisma Świętego. I to wszystko owocuje. To też pozwoliło uporządkować też mój cały, cały plan dnia, tak żeby było, żeby był czas właśnie na pracę, na modlitwę, ale też na odpoczynek. Teraz już mówię z perspektywy osoby pracującej, bo pracuję w jednej z korporacji, więc widzę, jak to życie duchowe też, też daje ogromne efekty w tym, jak po prostu żyjemy. Ale też po drugie, to jest praca nad sobą. Praca nad tym, abym była lepszym człowiekiem, abym, abym jak najbardziej rozwijała swoje talenty, te wszystkie dobre strony, ale też żebym pracowała nad sobą, nad swoimi wadami, nad tym, co jest dla mnie trudne, nad wszelkimi moimi zranieniami, które mam w sercu. I tak, aby żyć pełniej, aby żyć z radością, bo Pan Bóg nas powołał do wielkich rzeczy. Więc, więc też tak, to, ta formacja właśnie też pomaga, aby stać się lepszym człowiekiem. I ja to też widzę, że potem jestem lepszą, lepszą koleżanką w pracy, lepszą siostrą, córką, a w przyszłości żoną i matką. I trzecie to są też ludzie. Bycie we wspólnocie to jest, to jest otaczanie się ludźmi, którzy mają podobne wartości, Co, co po prostu motywuje, co wspiera. Wzajemnie się za siebie modlimy, ale też inspirujemy do, do takich i duchowych rzeczy, ale też po prostu do, do, do takich ludzkich rzeczy, do, do spędzania razem czasu, do wspólnych, do wspólnych wakacji. Więc ja po prostu widzę, jak w moim życiu bardzo profituje i owocuje bycie we wspólnocie, ale też życie, takie prawdziwe życie z Panem Bogiem, takie bogate życie duchowe, że Pan Bóg jest, troszczy się o mnie i wszystko, i, i, i wszystko mi układa. I z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że bardzo się cieszę właśnie w miejscu, w którym jestem, w tej pracy, w której jestem, też mi się udało wyjechać gdzieś tam kilkakrotnie za granicę, czy to podczas studiów, ale też byłam na misjach i w Boliwii, i w Meksyku, więc po prostu widzę, że to wszystko, czego się nauczyłam przez te ostatnie lata, że to, że to profituje i że Pan Bóg obdarza łaską, że staje się i lepszym człowiekiem, ale też błogosławi w każdej płaszczyźnie mojego życia. Chwała Panu.
Moi drodzy, po mszy świętej zapraszam, kto chce zostać, nie tylko dla młodzieży, kto chciałby zostać. Będzie drugie świadectwo Huberta już w czasie tej konferencji po mszy świętej, ale zobaczcie, ta krucjata, ten ruch czystych serc, można powiedzieć, wszyscy jako chrześcijanie jesteśmy wezwani. To jest takie codzienne oddawanie się Panu Bogu. Pierwszy jakby taki sposób przynależności to jest codzienne odmawianie modlitwy zawierzenia. Nie trzeba należeć do żadnej wspólnoty i tak dalej. Wiadomo, czasami udaje nam się, zakładamy, mamy ponad trzydzieści wspólnot w całej Polsce w tej chwili działających. Ale taki pierwszy poziom przynależności to jest, deklaruje się, że chce żyć tymi wartościami. W każdym numerze Miłujcie się. Ostatni artykuł mówi o ruchu czystych serc i o ruchu czystych serc małżeństw. Młodzi, którzy dojrzewają do tej pięknej, czystej miłości, wiadomo, w małżeństwie nadal nad miłością trzeba pracować. Którzy chcą kontynuować swoją edukację, formację, by szukać tej świętej, cudownej, najszczęśliwszej miłości, no właśnie wchodzą też w ruch czystych serc małżeństw. I tam w tym ostatnim artykule, w każdym numerze Miłujcie się, to jest opisane. Jest taka modlitwa zawierzenia dla młodych, którzy są jeszcze przed ślubem, modlitwa zawierzenia dla tych, którzy już są po ślubie. Więc mówię, każdy może się w jakiś sposób zadeklarować, wejść. Zapraszamy was do tego. Moi drodzy, co to oznacza? Jeśli ktoś wchodzi do takiego ruchu czystych serc, czy ruchu czystych serc małżeństw, to znaczy wchodzi do wspólnoty, odmawiając codziennie modlitwę. Ty modlisz się za siebie, ale też szesnaście tysięcy ludzi modli się za ciebie. Dobry biznes, można powiedzieć, prawda? Zapisuje się do wspólnoty i po prostu przez tą codzienną modlitwę, która wyznacza pewien styl życia, ta forma zawierzenia się codziennie Panu Bogu, oddawania się przez ręce Maryi, ale też obieranie stylu życia nas jednoczy. My się wzajemnie za siebie modlimy po to, żeby sobie pomagać żyć w tym, jak często widzimy, chorym na zło Na grzech, na obojętność, na egoizm, na nienawiść w świecie. My potrzebujemy wspólnoty, która wzajemnie się za siebie po prostu modli, czuwa nad sobą, wspiera się. To jest pierwszy stopień przynależności. Codzienna modlitwa. I to wszystko. Oczywiście zapraszamy dalej, by jeździć na rekolekcje, zjazdy, dni skupienia, pielgrzymki. Mamy w ciągu roku bardzo wiele takich spotkań. To wszystko jest na stronie internetowej Ruchu Czystych Serc. Moi drodzy, są też właśnie, kto ma możliwość do jakiejś wspólnoty dojechać, formować się. My przyjechaliśmy do was z Poznania, tam gdzie właśnie jest redakcja czasopisma Miłujcie się. Mamy taką dużą wspólnotę w Poznaniu, wiele już kolejnych grup Ruchu Czystych Serc małżeństw. Młodzież to może być większa jedna, a małżeństwa no to tak do, do, do piętnastu małżeństw maksymalnie i później już tworzymy następne grupy. Moi drodzy, więc no właśnie, cieszymy się, że jest tak wielu chętnych ludzi, którzy widzą, że w tym świecie nie wystarczy niedzielnej mszy świętej, że trzeba coś więcej, trzeba ludzi, trzeba przyjaciół, trzeba ludzi, którzy patrzą w podobny sposób, którzy się wspierają, którzy razem idą, którzy sobie pomagają, no właśnie duchowo, ale też na różne inne sposoby budują, budują jedność. Moi drodzy, czy to jest ważne, czy to jest potrzebne? Otóż bardzo. Wiecie, Amerykanie, oni robią różne badania i według takich ostatnich badań, e, co mówią? Jeśli jest, wyobraźcie sobie małżeństwo takie cywilne, bez Boga, bez sakramentów, bez ślubu, w ogóle zero modlitwy, co tam mi Bóg w życiu niepotrzebny. Ponad siedemdziesiąt procent takich małżeństw się rozpada, a te dwadzieścia parę pozostałych procent wcale do szczęśliwych nie należą. Jeśli jest ślub kościelny, ale chodzą do kościoła tak nieregularnie, to w łasce, to w grzechu żyją, tak nie dbają za bardzo o swoje życie duchowe, takich małżeństw rozpada się trzydzieści procent. Jeśli jest i ślub kościelny, i regularne życie sakramentalne, czyli regularnie spowiedź, komunia święta każdej niedzieli, życie w stanie łaski uświęcającej, takich małżeństw rozpada się tylko dwa procent. A jeśli jest i niedzielna msza, i sakrament ślubu, ale też regularne życie sakramentalne i wspólna modlitwa małżonków, czy też później z dziećmi w rodzinie, rozpada się tylko siedem setnych procenta. Jeśli żyje się po Bożemu, zobaczcie, jak szczęśliwe są małżeństwa. Prawie w ogóle się nie rozpadają. Cóż to jest siedem setnych procenta? A co z tego, jak się żyje bez Boga, ignoruje, lekceważy, gardzi Bogiem? Ponad siedemdziesiąt procent się rozwodzi. Co nam to mówi? No, logika, szczęście rodzi się z dobra, z miłości, nie z egoizmu, nie z grzechu, nie ze zła. Moi drodzy, zachęcamy was. Proszę, weźcie dzisiaj, Agnieszka z Hubertem po mszy świętej będą stali, będą rozdawali wam czasopisma. Zapraszamy, kto chciałby zostać, no w szczególny sposób do młodych ludzi, ale nie tylko, ktokolwiek chciałby zostać, taka pół godzinki, może chwilę dłużej konferencja właśnie I też świadectwo Huberta, już takie mocniejsze, właśnie o swoim doświadczeniu też przyjścia do wspólnoty. Wiele przeszedł trudnych chwil, ale, ale odnalazł się. Moi drodzy, ważne jest w życiu to, żebyśmy myśleli dzisiaj, czy idę właściwą drogą, żebyśmy dzisiaj pytali siebie, czy też w obliczu Pana Boga, Panie Boże, czy, czy podoba Ci się to, jak żyję? Bo mam właśnie krótkie życie, chwilę życia. Ani się człowiek obejrzy. Wiecie, my kapłani nieraz jesteśmy przy ludziach starszych, umierających, a czasami młodych, którzy umierają i, i płaczą, bo zmarnowali życie, już jest za późno. Już się nic nie da zrobić, bo już odchodzą. Moi drodzy, tak ważne jest, żeby, żeby, no właśnie, nie odkładać na jutro tego, co powinniśmy zrobić dzisiaj. Spieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą, ale i my tak szybko odchodzimy z tej ziemi. Spieszmy się kochać, póki mamy czas. Budujmy tę cywilizację miłości. Kochani, więc kto może, niech zostanie, kto nie, no właśnie, proszę, weźcie dzisiaj, miłujcie się. Proszę, weźcie to, przywieźliśmy dużo takich starszych numerów, możecie wziąć po kilka, kilkanaście albo jeszcze więcej, może dla swoich znajomych, przyjaciół, współpracowników, może gdzieś tam twoi sąsiedzi, którzy się zagubili, gdzieś zapomnieli o Panu Bogu, wrzuć do skrzynki albo podaj os- osobiście. Bądźcie dzisiaj, proszę, apostołami, bądźcie tymi, którzy dzisiaj, no właśnie, jak te ziarenka miłości, to miłuście będziemy rozdawać, by do każdego domu w parafii dotarło i, i jeszcze dalej, no właśnie to czasopismo, by, byśmy byli takimi apostołami Chrystusa, byśmy pozwolili sobie też, pragnąc, widząc, działając w taki sposób, Panu Jezusowi jeszcze bardziej błogosławić nam. Kochani, budujmy razem cywilizację miłości. Słuchajmy tego głosu Boga, który zaprasza nas do tego szczęścia, które daje miłość, największe tu na ziemi, ale też to szczęście, które prowadzi nas do Królestwa Bożego. Amen.